I tak, i tak.
Kto to jest Baba Jaga? Ty znasz?
Nie?
Buleta mama.
Hehehe. No, z bagiem wychodzi.
Nie, nie jestem.
Arwena.
Dziękuję bardzo.
Arwena. O kurde.
Oho!
To się wyżyje.
Bleifox, Better Run XD.
Nie!
Lepiej chowaj się.
<laughs>
A co ja robię?
Lepiej znajdź jakiś fajny namiot i nie wychodź z niego.
Pojebany. Tak jest.
Was też się dotyczy, więc... Zaraz zginiecie. I tak, i tak.
Nie, ja już uciekłem.
Jezus, przy mnie jest, okej. Hello.
I tak tu żadnej rangi nic nie ma, więc... O! Mam cię bić? Mam czym bić? No nie no.
Powodzenia.
Fuse'a znalazłem.
Zmutowała się? Zmutowała od razu. Aha. O, wyśmiałem ją.
Bulet?
U! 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 Co to jest? Ratunku! Ała! Trafiła we mnie. Cześć, Bleifox. A ty masz baterię, chowaj się lepiej.
No chowam się.
Bierz Bleifoxa, on jest ładniejszy.
Nie, jestem czarny. Bulet? O.
Uciekaj, kurwa. Nie, ja nie chciałem, naprawdę. Mamo, nie bij.
Mamo, nie bij.
O nie.
Zginąłeś? Ja.
Dostałem deep throata od niej.
Aha, akumulator mi wypadł, okej.
No, leży sobie tutaj.
Mam się po niego wrócić? Chyba nie.
Penetrowała mi buzię.
Aha, fajnie. Ale co zgubię, że wyrzucasz item z ręki.
No jak cię podniesie?
O no.
Ktoś wie, gdzie ona jest?
Ja wiem.
Była przy samochodzie.
Bo ja tu mam... Dobra, wiem, gdzie jest.
Goni Baba Jagę. W samochodzie.
O ja pier...
Trzyma Baba Jagę.
Ej, ale się wystraszyłem jak zobaczyłem to ciało, to mi aż serce stanęło.
Baba Jaga umiera. Kolejny deep throat. Ale nadal pisze. A dobra, już jesteś szyś kebab. Coś zrobiła.
Ale ta muzyka mnie denerwuje. Naprawiłeś, można zadzwonić?
Teraz jestem właśnie blisko tego samochodu. Może mnie góra rozdziela.
Macie kluczyki?
No, przy trupie gdzieś leżą.
No to jest ten, niebieski jest już ten.
Gotowy?
Ja go wzięłam.
Dobra. Ja się zmęczyłem do końca. Żółty tylko paliwo potrzebuję. Woda tylko. Ren, który to budynek był? Ren, śpisz? Żyjesz? Kurwa, nie chciałem tego, ale dobra.
Macie gdzieś auto prawie zrobione? Szukam...
No te niebieskie koło wody. Zrobione już całe, tylko kluczyki.
Kluczyki? Okej, to szukam kluczyków tutaj jeszcze. Du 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 du. No.
Gdzie jest ten telefon?
Dom cały ograbiony.
Nie dowiem, tak?
Pomarańczowe auto. Jak jest kierownica w tym aucie, to w lewą stronę od kierownicy taki domek.
No.
I w tym domku powinien być telefon.
Prawą stronę, czyli praktycznie
W lewą. Jest kierownica? Po lewej stronie kierownicy. Ale musisz od tej strony kierownicy w aucie pójść do tego domku.
Ej, czy killer kogoś bije u was?
ona kampi. No tak, ona goni kogoś. Dobra, spróbuję tam pobiec teraz. Teraz zajęła kimś. Kurwa, w własnego trapa wlazłem, no ja pierdolę.
Nie mam pojęcia, co ty, Anusia, robisz, ale... Ale <laughs> gibaj się. <laughs> Fajne widoki.
To coś był. A ty tam ty Ren zginąłeś, to wiesz, ile mam czasu nam zostało?
7 minut 45 sekund.
Kurwa nie. Biegnij, biegnij szybko. Nie, to nie DBD, uciekaj stąd.
Zgubiłem ją? Tutaj. Zero nic tutaj nie ma telefonu.
Jaka przestraszona, nie?
Hej, cześć, tu nic nie ma. Nie! No nie! Tyle po mojej grze. You die.
Znowu się zostawiły ostatnie i się obciągają.
Anusia? Trzeba było uciekać.
Patrzmy na to.
Rawr! To nie mój trap.
W dwójkę w jednym.
No, żadna kobieta u mnie nie nosiła takiej spodenki. XD. <clears throat> O, patrz. Przepchać gardło trzeba.
Tak.
<laughs> Przepłukane.
Jeszcze ją biję.
To jest chyba jakiś fetysz, ona lubi, jak każdy do buzi tak bierze. Większość osób tak zabiła. Mnie tak dwa razy zabiła.
Lubi dźgać. Tak. Ja pier...
No i sama wlazła w tą <laughs> pułapkę. O, i kolejna penetracja w buzie.
Na kolana i do rana.
Na kolana!
I przez dziurkę.
No mówiłem, to jest jakiś fetysz.
<laughs>
I ten napis przypominający, że jak bardzo złe rzeczy popełniłeś.
Żebyś wiedział.
Jeszcze zrespiłem się z randomem. Kurde, w lesie.
No już mam kluczyki.
Ej, chodź! Wracaj do tego auta.
To co, już macie całe auto?
Tak.
Gdzie jest? A co to?
Ej no.
A mogę to wziąć.
Nalane.
Już tam biegnę.
Ej.
Mam. Tylko muszę... Ej, tu jest... Żeby zadzwonić na policję, trzeba mieć jakiś ten?
Trzeba naprawić zasilacz.
Trzeba
A.
Zasilający ten.
To zaraz go naprawię. O, mam go tutaj.
Powiedz, jak będziesz odpalała.
To strap!
Czekamy.
Odpalam.
Biegnę.
Chodzę do samochodu już.
Czekaj, bo ktoś mi w trapa wszedł.
Biegnę, biegnę.
Kurde, chyba... Poczekam. Ej, no ale faktycznie.
No to tu czekać, ja zaraz przyjdę.
To jeszcze zerknę sobie na mapę.
Ale pech. Jak się uleczyć? Kurde. Nie mogę.
Ja nie wsiadłem! <laughs> Bo to dopiero jak się odpalić mogę wejść.
Dobra, czas na dyla, szybko. Spierdalać stąd, uciekła stąd. <clears throat> Przyszłem wszystkie... O kurde, ktoś tam samochód ma.
Oni nas. <laughs> No my uciekamy tym samochodem.
Czekajcie na mnie, ja tutaj jestem.
Ej, tutaj jest...
Jeśli będziesz, jesteś szybki, to wejdziesz.
Hello? Hello?
W ogóle dajesz do auta. <laughs>
Szybko, szybko, ona tu jest.
O nie! Tam ktoś biegnie jeszcze. Kto to biegnie?
A czyli co wyjedziecie autem, a nas zostawicie?
Landam. No, nie załapałeś się XD. Full! It's full, it's full, dude. <laughs> Yes! <laughs> Uciekliśmy przed tym demonem.
Już?
Tak.
Dobra, ale...
<clears throat> To się gra drużynowo.
<laughs> Jest.
Tak.
No, mnie tu kurde wszystkimi szybę rozbiła. Poszedłem do drugiego domu to samo.
Ej, 3 minuty poskładaliśmy to wszystko, całe auto.
Ale wlazła mi do domu, przywaliłem jej z klucza w ryj.
<laughs>
<laughs> I uciekłem.
Tak, a ja... Tak, wy uciekliście.
No, ty tam ten, powodzenia.
Ja tam dam radę, spokojnie.
<laughs> Za drzewkiem
Have fun.
Jeszcze tylko 16 minut.
się chowa.
Kurwa. Nie!
Prosto na killera wbiegł.
<laughs>
Dałem radę. <laughs> Czekaj, a czy to tych killerów to się ich wygląda odblokowuje, czy jak? Bo ja nie ogarniam jeszcze do końca.
Tak.
Ej.
Skończysz tą grę w końcu, to za długo trwa. Dziękuję.
A mnie to zabija bez powodu, tak?
Mhm.
Wejdź tam i dokończ robotę, bardzo dobrze.
Nabij go na słup jakiś.
Na pal go nabij.
Jak chcesz grać, Piotrek, to <clears throat> odpalaj.
No, chcę.
Okej.
Właśnie na razie chwilę, bo coś mi się zbagowało ze
Tam się zabije.
A ty nie masz ją złapać? Bo jak przechodzi przez okno?
Przez okno jak nie. Bo to jest animacja.
A to z...
Przecież to nie jest Dead by Daylight. <laughs>
No. Jest to jakieś fajne miejsce?
Nie wiem, pod drzewkiem może. Tak też można.
Pokazała rogi.